Witaj serdecznie, z tej strony Marta Chowańska, a to jest Minuta Piękna i moja droga, dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o tym, jak prawidłowo wykonywać demakijaż oczu. Na co dzień pracuję z kobietami, inspirując je do tego, jak piękniej wyglądać i piękniej żyć. Dobieram spersonalizowane programy pielęgnacyjne i kosmetyki do makijażu. Sprzedaję kosmetyki luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay, więc jeśli nie masz swojej konsultantki, serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Jak również prowadzę zespół kobiet, gdzie szkolę z zakresu takiego jak budowanie pewności siebie, przedsiębiorczości, rozwoju osobistego i kreowanie swojego najpiękniejszego życia w oparciu o przepiękne wartości. Więc jeśli te tematy są Tobie bliskie, to koniecznie do mnie napisz, skontaktuj się ze mną, z przyjemnością udzielę Ci więcej informacji. A dzisiaj pokażę Tobie bardzo cenną wskazówkę dotyczącą demakijażu oczu. Najpierw użyję wodoodpornego eyelinera. To jest eyeliner, który jest po prostu super trwały. Namaluję nim sobie na dłoni dwa serduszka. Dla Ciebie jedno będzie takie, drugie będzie podobne. Chcę, żeby było jak najbardziej podobne i, i w taki sam sposób namalowane. No i to jest eyeliner, który po chwili tak naprawdę, gdy wyschnie, to będzie nie do zmycia. On po prostu nie zmywa się ani pod wpływem wody, ani pod wpływem potu, ani pod wpływem łez, więc jest to naprawdę genialny eyeliner też na lato dla tych z Was, które kochają kreski i na lata dla tych z Was, które noszą po prostu zawsze kreski i szukają super trwałego produktu. Natomiast jego zmycie może być dość problematyczne, jeśli zastosuje się złą technikę. Do zmycia będziemy używały beztłuszczowego płynu dwufazowego. To jest, są dwie fazy, ale beztłuszczowe, więc ten płyn nie obciąża oka, nie robi takiej mgły na oku, ale zamiast tego pięknie ściąga i rozpuszcza makijaż, odżywia rzęsy i pielęgnuje skórę wokół oczu. To jest mój ulubieniec od dwunastu lat i po prostu go kocham i używam i zużyłam już setki buteleczek. Dlatego trzeba go najpierw wstrząsnąć, tak żeby dwie fazy się połączyły. Jeśli chciałabyś go przetestować wraz z innymi produktami, to zostaw komentarz prezent albo próbki, albo tester. Z przyjemnością wyślę Ci zestaw próbek na trzy dni naszych kosmetyków, gdzie będzie między innymi właśnie ten płyn, który jest po prostu świetny. I moja droga, co jest bardzo ważne, żeby przy zmywaniu oka, yy, czy właśnie jakiegoś mocniejszego makijażu, zobacz, to już się po prostu tutaj wyschło całkowicie, więc nie do ruszenia, tak jak mówiłam, e, nie pocierać, nie pocierać rzęs. Bardzo często przykładamy wacik i od razu pocieramy. Pokażę Ci to po prostu na przykładzie na tym serduszku. Czyli przykładamy, pocieramy i w ten sposób, zobacz, usuwa się delikatnie nam ten makijaż. Natomiast mm, przede wszystkim co robimy? Wtedy bardzo często te resztki makijażu dostają się do oka, bardzo często uszkadzają się rzęsy i cebulki rzęs, bardzo często podrażniamy oczy i to pocieranie też powoduje, że rozciąga się skóra wokół oczu, więc szybciej pojawiają się zmarszczki. Więc co powinnyśmy zrobić zamiast tego? Lepiej dużo jest wylać odrobinkę płynu Przyłożyć w tym miejscu, gdzie zmywamy makijaż, czyli w naszym przypadku do oka, ja teraz to pokażę na ręce, czyli przykładam sobie do oka, trzymam dziesięć do piętnastu sekund, to jest taki fajny moment, możesz sobie na przykład odliczyć od dziesięciu do zera albo pomyśleć o czymś miłym, zrelaksować się, przytrzymać chwileczkę, przycisnąć i jednym ruchem ściągnąć w dół. I zobacz, wtedy w przepiękny sposób zmywasz ten makijaż. Ja jeszcze troszeczkę potrzymam, bo chyba trochę trzymałam na połowie serduszka, ale wtedy w piękny sposób rozpuszczasz makijaż bez zbędnego tarcia. Pozwalasz temu produktowi zapracować i pięknie rozpuścić tusz do rzęs, cienie, kredkę, eyeliner, cokolwiek sobie nałożyłaś i właśnie jednym ruchem ściągasz i zobacz, jest przepięknie zmyte to serduszko bez tarcia. Więc mam nadzieję, że na tym przykładzie na ręce zapamiętasz tę lekcję, że od tej pory będziesz zmywała swoje oczy w delikatniejszy, łagodniejszy sposób, który dużo lepiej posłuży skórze, też Twojemu zdrowiu i też dzięki temu będziesz używała mniej wacików, będziesz używała mniej produktów, więc to jest naprawdę tutaj są same plusy. Zachęcam Cię do spróbowania. Dziękuję, że obejrzałaś ten filmik. Jeśli ta wskazówka Ci się spodobała, to koniecznie go udostępnij, skomentuj, daj kciuka w górę, serduszko, obserwuj moje social media, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ściskam Cię, całuję, pozdrawiam. Dziękuję, że jesteś, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.